David Bowie, Piotr Metz. Do usłyszenia jutro za 20 minut ósmą.
Zapraszamy do Trójki.
Stały się wręcz modne i powstają w wielu europejskich miastach. Chodzi o pasieki z pszczołami, bo pszczół jest coraz mniej, jak wiemy, a stanowią podstawę ekosystemu i są potrzebne człowiekowi. Swoją pasiekę ma na przykład Pałac Kultury i Nauki w Warszawie, polski parlament, a także niemiecki parlament będzie miał ją wkrótce. W Pałacu Kultury i Nauki już szykują się do nowego sezonu, mówi rzeczniczka placówki Ewelina Dudziak.
Na dachu mamy 4 ule, to taka mała pasieka. Niebawem staną tam również miododajne krzewy, ale teraz po prostu te ule sobie stoją samotnie, a pszczoły w nich śpią.
To nie wystarczy sobie wystawić 4 ule i już.
No tak, oczywiście one tam też muszą mieć przestrzeń, troszkę zieleni, żeby mogły tam w miarę normalnie bytować. Oczywiście do ich dyspozycji jest, można powiedzieć, cały Park Świętokrzyski, ale jednak w pobliżu również powinny mieć jakieś rośliny, krzewy, które mają kwiaty i gdzie one mogą też popracować.
To jest ten moment, kiedy ktoś, kto chciałby mieć taką miejską pasiekę, no to musi się do tego jakoś przygotować. Pytanie tylko, czy każdy może sobie coś takiego założyć.
Każdy, kto ma dostęp do miejsca, w którym te pszczoły będą mogły bezpiecznie żyć.
Wiktor Jędrzejewski, reprezentujący inicjatywę Miejskie Pszczoły.
To jednak są dzikie zwierzęta, nie do końca udomowione. Czasem są takie warunki pogodowe związane z ilością żywności, że mogą stać się nieco bardziej agresywne. Dlatego gdzieś musi być to miejsce, w którym postronnych ludzi w promieniu przynajmniej kilku metrów nie będzie.
Czy do tego, żeby móc hodować pszczoły w mieście, potrzebne są jakieś specjalne ule?
Nie, można to robić w standardowych ulach, które spotyka się w pasiekach w całej Polsce.
Piotr Chrapla, producent uli.
Każdy pszczelarz wybiera to, na czym jest nauczony pracować. Drewniane to są właśnie ule bardziej tradycyjne. Natomiast jeżeli chodzi o wykorzystanie uli z materiałów drewnopodobnych bądź na przykład styropianu czy styroduru, również się to robi.
U Państwa ule są już od kilku lat. Ma Pan jakąś specjalistyczną wiedzę o miejskich pszczołach?
One nie są wcale miejskie ani wiejskie.
Dariusz Suchenek z hotelu Regent.
To są po prostu pszczoły. One są, żeby wyrobić świadomość w ludziach, że one są potrzebne. Ułatwiają nam życie na pewno i zabezpieczają nas w zdrową żywność.
Jak pszczoły, no to i miód.
Mamy na dachu 7 uli. W zeszłym roku było to pół tony.
A ile tych pszczół jest?
Około pół miliona.
Ta moda na miejskie pszczoły przyszła z zachodu Europy i to takie antidotum na fakt, że pszczoły giną. Jest ich coraz mniej.
To wypływa na pewno też z poczucia, że inteligencja miejska, mieszczaństwo ma świadomość tego, do czego może doprowadzić kryzys klimatyczny, kryzys żywnościowy.
Klara Silicka-Baryłka z Muzeum Etnograficznego w Warszawie.
Że musimy o to zadbać. To jest taka właśnie ekoświadomość i w ogóle świadomość tego, co się dzieje z naszym otoczeniem. I też chęć wpływu na to otoczenie.
Musimy pamiętać o tym, że jeśli chcemy gdzieś hodować pszczoły, to muszą mieć one co jeść. I zawsze jeden czy dwa ule postawione na dachu, na trawniku, w parku.